Witam, nazywam się Marta Kaźmierska i w Questy odpowiadam za dostarczanie prostych i gotowych rozwiązań dla małych i średnich przedsiębiorstw. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć Państwu na pytanie, co to jest system CRM i czy warto z niego korzystać. Powodzenie danej firmy i jej pozycja na rynku zależy przede wszystkim od jej grupy odbiorców, czyli od klientów, którzy przynoszą firmie zysk. I nie chodzi tu tylko o jednorazową sprzedaż, a o pozyskanie potencjalnego klienta, ale przede wszystkim o spowodowanie, aby ten klient stał się naszym stałym klientem i aby cyklicznie korzystał z naszych produktów i usług. Do tego wiele firm wykorzystuje różne narzędzia, a jednym z takich narzędzi jest system CRM. CRM to z angielskiego skrót Customer Relationship Management. Jeżeli przetłumaczymy to na język polski, to otrzymamy odpowiedź, czym jest CRM i do czego służy. Mianowicie CRM to zarządzanie relacjami z klientem. I należy tutaj podkreślić, że CRM to nie tylko narzędzie, ale to przede wszystkim strategia biznesowa, to filozofia myślenia, która wyznaje, że klient jest najważniejszy, że klient i jego zadowolenie z naszych produktów czy usług powinny zajmować najważniejszą pozycję w podejmowanych działaniach firmy. Zajrzyjmy teraz w głąb CRM-u, aby zobaczyć, z jakich obiektów się składa i jakich informacji nam dostarcza. Można powiedzieć, że CRM to baza danych składająca się z poszczególnych obiektów, których głównym zadaniem jest dostarczanie informacji o kliencie. To tak jakby CRM składał się z poszczególnych półek, które odpowiednio katalogują i porządkują dane. Aby to zaprezentować, przedstawię kilka obiektów. Zacznijmy od karty klienta. Karta klienta to rozbudowany obiekt, który gromadzi wiele informacji o kliencie. Karta składa się z poszczególnych zakładek. Pierwsza z nich to informacje o firmie. Znajdziemy tutaj podstawowe dane o kliencie, takie jak nazwa, informacja, kto jest opiekunem handlowym tego klienta, informacje o NIP-ie, adresie, ale też o osobach kontaktowych, o ich adresach mailowych i numerach telefonu. Jeżeli mamy system CRM zintegrowany z serwerem pocztowym, to maile, które wysyłamy lub odbieramy z tych adresów mailowych, które są wprowadzone do karty klienta, automatycznie będą się podpinały w karcie klienta w zakładce maile. Zajrzyjmy teraz do zakładki atrybuty. Znajdziemy tutaj informacje o opisie klienta, informacje o statusie współpracy. Czy jest to klient, z którym aktywnie współpracujemy, czy być może potencjalny. Informacje o potencjale klienta na nasze produkty i usługi, jak i na przykład informacje o wielkości firmy.
Są to przykładowe kryteria, które opisują klienta. System CRM pozwala na przygotowanie indywidualnych kryteriów, które służą do segmentowania klienta. Możemy je wykorzystać później w jakichś na przykład masowych działaniach, działaniach marketingowych, jak wysłanie mailingu masowego do potencjalnej grupy klientów. Kolejna, a zarazem najważniejsza zakładka w karcie klienta to zadania i zdarzenia. Jest to miejsce, gdzie są zapisane wszystkie działania, jakie podjęliśmy względem tego klienta. Cała historia współpracy. Znajdziemy tu informacje o spotkanych, znajdziemy tu informacje o zrealizowanych spotkaniach, o wykonanych rozmowach, o potrzebach klienta. Cała komunikacja z klientem jest zawarta w jednym miejscu. Zajrzyjmy jeszcze do zakładki dokumenty. Wszystkie najważniejsze dokumenty, od ofert poprzez zamówienia, dokumenty związane z klientem, mamy w jednym miejscu. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy klient do nas dzwoni i prosi o przygotowanie oferty na to, co ostatnio zamawiał. Tak naprawdę w kilka sekund możemy wejść do karty klienta, znaleźć zamówienie i z niego przygotować nową ofertę. Co więcej, jeżeli mamy integrację z programem handlowo-magazynowym, mamy dostęp w CRM-ie w karcie klienta do faktur wystawionych dla tego klienta, jak i ich rozliczeń. W zakładce Finanse mamy podsumowanie o obrotach, jakie z klientem wykonaliśmy i informacje o nieuregulowanych należnościach czy o limicie kupieckim. Są to informacje również pobierane z programu handlowo-magazynowego. Drugim ważnym obiektem w CRM-ie są szanse sprzedaży. Jest to narzędzie, które pozwala nam przede wszystkim zarządzać procesem sprzedaży, usystematyzować proces sprzedaży. Widzimy, ile mamy otwartych tematów sprzedażowych, na jakim etapie są poszczególne leady. Wszystkie informacje dotyczące danego tematu sprzedażowego mamy w jednym miejscu. Od wykonanych rozmów czy przeprowadzonych spotkań, poprzez złożone oferty czy zamówienia. Co więcej, analizując działania na szansach sprzedaży, możemy również prognozować sprzedaż, analizować przyczyny utraty, jak również śledzić konwersję lejka. Kolejnym obiektem jest baza wszystkich kontrahentów. Wszystkich kontrahentów i najważniejsze o nich informacje mamy w jednym miejscu. Dane dostępne są online, więc dostępne są z różnych miejsc. Firmy bez CRM-u borykają się z problemem dostępu do informacji o kliencie. Kto z tym klientem rozmawiał, co z nim ustalił. Czasami nawet słyszymy, że dwóch handlowców kontaktuje się z tym samym klientem w tej samej sprawie. Handlowiec nie wie, że jego kolega już wcześniej rozmawiał z tym klientem, kontaktował się w jakiejś sprawie.
Korzystając z systemu CRM, handlowcy mają dostęp do aktualnej bazy klientów, do aktualnych informacji, co się u klientów dzieje, kto z nimi rozmawia. Co więcej, takich klientów możemy w szybki sposób wyszukać. Po nazwie, po NIP-ie, po adresie, po osobach kontaktowych. Możemy też skorzystać z dodatkowych kryteriów wyszukiwania. Możemy odfiltrować grupę potencjalnych klientów, aby wysłać do nich na przykład masowy mailing lub dodać masowe zadanie obdzwonienia grupy potencjalnych klientów. Przejdziemy teraz do kolejnego obiektu w CRM-ie, jakim jest baza dokumentów. Mamy dostęp do wszystkich ofert czy zamówień wszystkich naszych klientów. Zobaczmy, w jak łatwy sposób możemy dotrzeć do danego dokumentu, na przykład do danej oferty złożonej do klienta. Na przykład po numerze możemy wyszukać taką ofertę, czy po nazwie klienta. Z takiej oferty jesteśmy w stanie w kilka sekund przygotować nową ofertę lub możemy też tą ofertę skopiować na nowe zamówienie. Zaznaczamy pozycję i możemy wykonać operację kopiowania dokumentu na nowy dokument ofertowy, na ofertę dla innego potencjalnego klienta lub na złożenie zamówienia. Ostatnim obiektem, który chciałabym omówić, jest repozytorium plików. Jest to miejsce, gdzie znajdują się różne dokumenty firmowe. Mogą to być dokumenty marketingowe, takie jak ulotki, artykuły, prezentacje, z których korzystamy, ale też dokumenty firmowe, takie jak umowy, wzory umów czy różnego rodzaju oświadczeń. Wiemy już, jakie dane CRM gromadzi, z jakich obiektów się składa. A na koniec chciałabym podsumować, co CRM potrafi, co możemy zyskać, korzystając z systemu CRM. Przede wszystkim, tak jak wspominaliśmy, system CRM wspiera proces sprzedaży. Dzieli proces sprzedaży na usystematyzowane działania. Kieruje działaniem handlowców, podpowiada, co handlowiec powinien zrobić, jakie cele powinien wykonać, aby przejść do kolejnego etapu z potencjalnym tematem sprzedażowym. Dzięki system CRM też wspomaga nas w analizie działań. Możemy weryfikować konwersję sprzedaży. Czy wprowadzone przez nas działania, usprawnienia w danym okresie spowodowały, że konwersja wzrasta? Na jakim etapie tracimy najwięcej klientów? Na jakim etapie możemy wspomóc działania handlowca, aby usprawnił dany etap w procesie sprzedaży? Możemy analizować przyczyny utraty, wprowadzać w naszym przedsiębiorstwie jakieś właśnie usprawnienia, które poprawią jakość oferowanych przez nas usług czy dostarczanych produktów.
Kolejnym ważnym wsparciem, jakie daje nam system CRM, to organizacja czasu pracy. CRM pozwala na planowanie działań. Planowanie działań na przykład z potencjalnym klientem, abyśmy nie zapomnieli się do niego odezwać, aby skontaktować się z nim w odpowiednim ustalonym czasie. Ale nie tylko z potencjalnym klientem, bo również CRM wspiera nas przy kontakcie z klientami już pozyskanymi. Możemy w łatwy sposób zaplanować sobie zadanie do pozyskanego klienta, aby się z nim skontaktować, aby zweryfikować, czy jest zadowolony z naszych usług, porozmawiać z nim o jakichś jego kolejnych potrzebach i pomóc mu te potrzeby zaspokoić. Chciałabym też podkreślić, że CRM to właśnie baza cennych informacji. Gromadzenie tych danych o kliencie zabezpiecza nas przed utratą tego klienta. W łatwy sposób zawsze możemy zweryfikować, jakie były podjęte działania, aby pozyskać tego klienta, aby go utrzymać, jaki jest potencjał tego klienta, czego on szuka, czego potrzebuje. A co więcej, gromadzenie takich danych o kliencie zabezpiecza nam przed odejściem pracownika. Jeżeli nie byłoby systemu CRM, nie gromadzimy danych o naszym kliencie, to zazwyczaj pracownik odchodząc zabiera go do konkurencji. Ale najważniejszym aspektem działania na systemie CRM jest analiza danych. Gromadzenie informacji o kliencie oczywiście jest ważne, ale to przede wszystkim analiza, weryfikacja, czy podjęte przez nas działania przynoszą odpowiednie skutki, jest najważniejsze. I CRM właśnie daje nam narzędzia, które w łatwy sposób pomogą nam analizować, czy modyfikacje, które wprowadzamy, usprawnienia się sprawdzają. Podsumowując, są trzy główne funkcje CRM-u, trzy poziomy. Pierwszy to poziom komunikacyjny, ponieważ usprawnia kontakt z klientem, ale też przepływ informacji wewnątrz firmy. Drugi to operacyjny, ponieważ automatyzuje procesy biznesowe wykonywane przez pracowników działu sprzedaży, marketingu czy obsługi klienta. I ostatni, trzeci poziom to poziom analityczny, który analizuje zgromadzone dane, analizuje zachowania klientów, podjęte działania i wykorzystuje te analizy do podejmowania strategicznych działań. Dziękuję Państwu za poświęcony czas. Mam nadzieję, że ten film dał Państwu odpowiedź na pytanie, co to jest system CRM, ale przede wszystkim też odpowiedź na pytanie, czy warto takie rozwiązanie wdrożyć w firmie. Dziękuję, do widzenia.